Przed słowem są jeszcze myśli. To jest akurat temat, który dzisiaj świeżo jeszcze e, wertowałem sobie. Zaraz przed wyjściem mieliśmy o dziewiątej wychodzić z Weroniką i po prostu coś się takiego we mnie obudziło. Mówię, to trzeba powiedzieć, bo to jest bardzo ważne. To już było mówione i to będzie mówione na różnoraki sposób po to, żeby to zostało zasiane na przykładzie ostatniego nauczania Tadka o Tadkowej przypowieści, o Jezusowej przypowieści, którą podał Tadek odnośnie słowa. Trzy razy słuchałem twojego nagrania. Pożyczyłem sobie kartę z racji tego, że mnie nie było i odsłuchałem tego i to jest bardzo ważne, to co było ostatnio powiedziane, o to, jaką glebą jesteśmy. Michał Zięcina kiedyś powiedział coś takiego, że im mniej rzeczy jest w glebie, tym ona jest lepsza, bo jest bardziej podatna na Boże Słowo. Kamieni, jakichś tam dorni, korzeni z trawy, chwastów. Im mniej rzeczy jest w tej glebie, tym ona jest lepsza na przyjęcie Bożego Słowa. I te Słowo musi się zakorzenić. I teraz co bardzo bym chciał, żeby zakorzeniła się taka jedna myśl, że Bóg ma o nas dobre myśli. Bóg ma o mnie dobre myśli i Bóg ma o tobie dobre myśli. To jest werset, to jest fragment w ogóle słowa, który też od jakiegoś czasu panoszy mi się po głowie. I gdy rozmyślałem sobie nad tym, że Bóg ma o mnie dobre myśli, raz, że sprawiło mi to ogromną radość, no bo mówię, no racja. Bóg ma o mnie tylko dobre myśli. Ja może od razu werset przeczytam. Jeremiasza dwadzieścia dziewięć, jedenaście. Gdyż ja znam myśli, które mam o was, mówi Pan. Myśli o pokoju, a nie o utrapieniu. Zamysły szczęścia, a nie niedoli. Aby zapewnić wam koniec, jakiego oczekujecie, by wam dać przyszłość i natchnąć nadzieję. Bóg nie jest nami rozczarowany. Bóg nie ma do nas pretensji, nie żywi żalu, nie zadaje pytań, dlaczego ty znowu to zrobiłeś. I ja gdy, za, gdy rozmyślałem sobie o tym słowie, to mówię, ja w ogóle muszę się z tym zgodzić, skoro Bóg ma o mnie dobre myśli. Mówię, zaraz, zaraz, to ja muszę mieć o sobie dobre myśli. To była, to była szybka, to była chwila, to był szybki moment, szybka pokuta. Uznałem, że każda zła myśl moja na mój temat jest grzechem. Dlatego, że ona stoi w przeciwieństwie do tego, co mówi i co myśli o mnie Bóg. A Bóg ma o mnie tylko dobre myśli. Więc szybko spokutowałem i postanowiłem, że tak jak Bóg, ja będę miał o sobie dobre myśli. W każdym momencie, w każdych okolicznościach, w każdym czasie, zawsze. Będę miał o sobie dobre myśli, zgodne z myślami Boga na mój temat, które zresztą są spisane. Każdy z was może chwycić te pismo i poczytać w ogóle, kim jest w Chrystusie, odkryć swoją tożsamość. To musi zostać objawione. Na przykładzie ostatniego tatkowego nauczania. To musi zostać objawione. Człowiek to musi chwycić, musi głęboko zrozumieć prawdę Bożą. Bóg, yy, dalej, momencik.
Tak? Mam o sobie tylko dobre myśli. To jest nic innego jak zgodzenie się z Bogiem. To jest po prostu wykazanie się pokorą. Skoro Bóg mówi w ten sposób, to moim obowiązkiem, jako to, że oddałem Jemu życie, jest moim Panem, czyli kimś, kto panuje, władcą, królem, właściwie stworzycielem, stwórcą, on jest wszystkim. Więc moim obowiązkiem jest zgodzić się z Panem, któremu oddałem autorytet. Skoro Bóg ma o mnie dobre myśli, to ja mam dobre myśli o sobie. To sobie tak ewoluowało, bo ta myśl potem szła dalej. Mówię, chwila, moment, skoro Bóg ma o mnie dobre myśli, to ma dobre myśli o tobie. A skoro ja nie mam dobrych myśli o tobie, to coś jest nie tak. Znowu szybki rekonesans, pokuta i uświadomienie sobie tego, że dobre myśli o innym człowieku są koniecznością, są wyznacznikiem i są prawdą. I przyjąłem jako moje, jako że jestem jedno z Bogiem, że mam dobre myśli o drugim człowieku. I automatycznie przestało mi przeszkadzać masa rzeczy. Ktoś się jakoś zachowywał, ktoś coś gadał. Nie mówię tu o takim, wiecie, tradycyjnym, zdrowym Bożym gniewie na coś, że któryś raz się potykasz, a możesz przecież się nie potykać, bo już to zostało tłumaczone. Natomiast chodzi mi o to, że już nie wpływa to w ogóle w żaden sposób na mnie. Możesz robić, co ci się żywnie podoba, a ja w ogóle będę stał niewzruszony, dlatego że nie oddziałuje to na mnie. Bo każdy z nas ma prawo do tego, aby robić to, co mu się podoba. Tylko teraz zrozumcie, żebyśmy, co zostało powiedziane. Jesteśmy w Bogu, jesteśmy jedno z Bogiem, oddaliśmy Mu życie, On panuje. Było dzisiaj powiedziane, że moje ciało jest dla Pana, Pan dla mojego ciała. Moje członki są narzędziami sprawiedliwości oddanymi w służbie Bogu i dla Jego chwały. Z jednej strony jest wolna wola. Czyli ja mogę decydować po swojemu, czy Bóg mnie teraz chwyci i przestawi na inne miejsce. No nie chwyci, bo musiałby zaprzeczyć sobie. Ale skoro mam wolną wolę i jestem jedno z Bogiem, jestem myśli Chrystusowej, skoro jaki On jest na tym świecie, jaki On był, taki ja jestem, to jak to jest z tą wolną wolą? Jak to jest z tymi naszymi myślami? To zgadzamy się z Bogiem? To mamy prawo się z Nim zgadzać? Zgadzać, czy mamy się z Nim nie zgadzać? Uważam, że nie mamy prawa się nie zgadzać z Bogiem, a mamy wyłącznie przywilej zgodzić się i przyjąć to, co Bóg powiedział. I trzymając się tego tematu, to, co powiedział na twój temat. To jest wyznacznik. Jeśli twierdzisz o sobie inaczej niż mówi Bóg, to wbijasz sobie nóż w brzuch i delikatnie podciągasz go do góry i robisz sobie krzywdę. I gdzie w tym wszystkim Bóg? No jest z tobą, stoi, patrzy i dziwi się. <laughs> Dlaczego człowiek sobie świadomie sam robi krzywdę?
Zobaczcie, co ja zrobiłam.
Dzieliłem się jakiś czas temu snem o tym, że kopałem, dokopałem się tam do diamentu, się wtedy obudziłem i Bóg powiedział mi, że jestem, jestem wartościowy. To jest jeden z aspektów tego, żeby zgodzić się w ogóle, kim jesteśmy w Bogu.
Taki.
Skoro, bo u mnie też był taki dysonans. Chętnie pomogłem drugiemu człowiekowi, wsparłem go, choćbym miał mu to trzysetny raz wytłumaczyć, to bym mu to wytłumaczył.
Nie umiem?
Byłem dla niego wsparciem. A zastanówmy się teraz, jak na przykład rodzice, ja jeszcze nie jestem rodzicem, to może... A dobra, jak podchodzimy do swoich dzieci, gdy na przykład, nie wiem, coś zepsują, coś zrobią, rozleją kubek z herbatą. Jak do tego podchodzimy?
Bo, bo, bo ja bym to zrobił, a
Czy jesteśmy wsparciem dla tego dziecka?
to tu jest większy.
Czy może jesteśmy katem?
Tu jest większy.
Teoretycznie, zdroworozsądkowo, teoretycznie nic się nie stało. Chodź, weźmiemy ściereczkę, pokażę ci, jak to wydrzeć. Zobacz po prostu następnym razem, żeby się to nie wylewało, nie? Drugi raz, trzeci raz, czwarty raz. Czy nasza postawa się zmienia? Czy dalej jesteśmy wsparciem, tak jak Bóg ma o nas stałe i niezmienne zdanie?
Mhm.
Jezus, który słowem powiedział, moje słowa nie przeminą.
Dla ciebie.
One są trwałe, więc Bóg trwale jest z nami i wspiera nas i nie zmienia o nas zdania. Nawet jeśli trzysetny raz popełnimy ten sam błąd, to zdanie Boga na nasz temat jest niezmienne.
Dobra, ale on jest
To jak podchodzimy do na przykład swojego dziecka albo do drugiego człowieka? Czy za tym trzysetnym razem dalej zostajemy w roli ojca, w roli wsparcia, czy już stajemy się katem?
taki satelita.
I idąc dalej, teraz powiem na swoim przykładzie. Ja potrafiłem być wsparciem dla innych, ale byłem katem dla siebie. To ostatnio do mnie dotarło w momencie, kiedy akurat słucham taki webinar związany z tematem szkolenia, którego się podjąłem. I tam było takie fajne zagadnienie, czy jesteś dla siebie sam wsparciem, czy twój dialog wewnętrzny jest zgodny z tym, co mówi Bóg, czy jesteś dla siebie katem, bo jeśli jesteś dla siebie katem, to jest to niezgodne z Bożym zamysłem w ogóle do twojego życia, bo Bóg nie jest dla ciebie katem. A skoro jesteście jedno, nie możesz być katem dla siebie. Bo Bóg ma o tobie tylko dobre myśli. Okej, okay, coś mi nie wyszło. Dobra, dobra, przyjrzyjmy się temu. Emocje są, za chwilę opadną, dobrze jest się w ogóle rozejrzeć, co myślę, co czuję, ale chodzi o to, żeby wyciągnąć z tego konsekwencje, nie potępiać się, nie dołować. A, znowu mi nie wyszło. Ja tak mam, znowu, ja już nie mogę inaczej. To jest moje przeznaczenie, musi mi nie wychodzić. Masa innych rzeczy, każdy gdzieś tam wie, co, co, co w głowie myślał albo myśli.
Z, wiecie, z błędu można się otrząsnąć, wyciągnąć wnioski, zobaczyć, jak tego nie robić i robić to w sposób poprawny. I to jest wszystko. Popatrzmy na, na dzieci. Ile razy zrobią bam na dupę. Wstają, idą dalej. Znowu bam. Uczą się chodzić. Wstają, idą dalej, idą dalej. Za chwilę chodzą, biegają, wchodzą po schodach i człowiek dorasta i nagle biega maratony. Bo w dziecku jest taki zdrowy zamysł w ogóle. Nic się nie stało, lecimy, dawaj, bo to jest ten ciekawy świata. Jak to wychodzi już potem w momencie, kiedy jesteśmy dorośli? Czy dalej jesteśmy ciekawi? Czy dalej zgadzamy się z tym w ogóle, że idę, żyję, chcę, rozwijam się, jest to wszystko dla mnie ekscytujące? Czy wchodzę w rolę kata? No, tak nie powinno być. Nie? To tak do zweryfikowania po prostu, bo można, można mówić tak, chwała Panu, wszystko jest fajnie, ale nie uznać tego, co mówi Bóg na mój temat. A idąc dalej, nie można patrzeć na drugiego człowieka tak, jak patrzy na niego Bóg. A idąc jeszcze dalej, można się zgodzić z tym, okej, pomogę tobie, będę dla ciebie wsparciem, ale dla siebie sam będę katem, co też jest błędem. I też nie będzie uwalniało życia. Życia, które jest dostępne. To nie jest tak, że my teraz coś zrobimy albo nie zrobimy i Bóg spojrzy na nas przychylniej albo nie, bo tożsamość została nam nadana na krzyżu. Wartość została nam nadana, sprawiedliwość została nam nadana. Wszystko to jest. Natomiast czy my się z tym zgodzimy? Dobry przykład jest na przykład z tym, że mm, załóżmy, że o, ja nie mam kasy, nie mam kasy. Wyobraźcie sobie sytuację, gdzie Bóg mówi, tu masz konto. I te konto jest niewyczerpalne, tam są miliony dolarów. Po prostu musisz użyć karty. A człowiek się zastanawia, szuka, myśli, nie wie, co ja mam teraz zrobić. Ono jest, błogosławieństwo jest, tożsamość jest, wartość jest. Pytanie, czy my się z tym zgodzimy. Bo tak jak się z tym zgodzimy, tak będzie się to manifestowało w naszym życiu. Bo mogę mieć konto wypełnione po brzegi, a w ogóle z niego nie korzystać. Naprawdę jestem bogaty. Ale czy to manifestuje się w moim życiu? Trochę odbiegam od tematu, ale wracając do, do myśli. Bóg nie jest tobą rozczarowany, zażenowany, ani nie gardzi tobą. Trzeba sobie zapamiętać. Trzeba się z tym zgodzić. Bóg nie gardzi tobą, więc ty nie gardź sobą. Dlaczego? Bo Bóg ma o tobie tylko dobre myśli. Z racji całego pakietu, który stał się na krzyżu. Wykupienia, odkupienia. Skoro Bóg nie gardzi tobą, to nie gardź sobą, bo Bóg ma o tobie tylko dobre myśli. Tutaj podam taki przykład. Kolosan to jest czwarty rozdział. Tam są wersety od szóstego do ósmego. Ja tam zrobiłem machnią, zmieniłem kolejność. Jest napisane: o nic się zbytnio nie troskajcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu. W modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem.
Jest też napisane w innym miejscu, że Bóg wie, czego potrzebujemy, zanim w ogóle Go o to poprosimy. W pierwszym Piotra pięć siedem jest napisane: wszelkie troski wasze porzućcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. I znowu w innym miejscu jest napisane, czy Bóg jako dobry ojciec, zaopatrzyciel, da nam kamień, jeśli prosimy o chleb? Dlatego tam jest napisane ze wszystkim w błaganiu z dziękczynieniem, bo Jezus mówił, tylko wierzcie, że otrzymaliście. Dlaczego? Bo wiara ma. Nie będę miał kiedyś. Mam. Tu i teraz, dzisiaj. Dlatego wierzcie, że otrzymaliście, a stanie się wam, jako że to się po prostu zmaterializuje. Dlatego tam jest napisane, o nic się nie troskajcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu, który odpowie wam na, na, na właściwie już odpowiedział. W modlitwie, błaganiu z dziękczynieniem, dlatego, że możemy być spokojni, dlatego, że już to mamy w temacie myśli. I dalej jest napisane, myślcie tylko o tym, co. To jest dalej Kolosan cztery. Prawdziwe, poczciwe, szlachetne, godne, sprawiedliwe, czyste, miłe, chwalebne, co jest cnotą, co jest godne pochwały, co zasługuje na uznanie. O tym myślcie, niech to jest rozważane. Tutaj, tutaj jest troszeczkę więcej słów niż jakbyście otwarli Biblię Warszawską, Gdańską albo Tysiąclatkę. Ja sobie zawsze robię taki miks wszystkich Biblii, wszystkich przekładów i po prostu dokładam, dlatego tutaj tego było więcej. Ale co tam jest napisane? O tym, co jest prawdziwe. Wiemy, że prawdą jest Jezus, który jest rzeczywistością, czyli jedyną prawdziwą rzeczywistością. Tą, w której Bóg ma o nas dobre myśli. Dlatego mamy myśleć o tym, co prawdziwe. Gdy przesiąkniemy tym, gdy te serce, gdy ta gleba przyjmie te ziarenko, zakorzeni się, to wyda owoc. Jaki? Między innymi pokój. Pokój, spokój i luz. I dalej Kolosan cztery. A pokój Boży, który będzie wynikiem, jako owoc, przewyższa, który przewyższa wszelkie zrozumienie i wszelki sposób myślenia, będzie stał na straży i będzie strzegł serc waszych i myśli w Jezusie Chrystusie. Pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Nie wiem jak wy, ale ja doświadczałem już kilka razy czegoś takiego, że dookoła się waliło, paliło, a mi nawet brewka nie drgnęła. Ja nie spodziewałem się w ogóle kiedyś, że mogą być takie sytuacje, że okoliczności są na nie, a ja mam pokój w środku, bo w ogóle wiem, co usłyszałem od mojego Boga, od mojego Boga. Wiem, czego jestem pewien i idę w tym kierunku. Chociaż słyszę nie, nie da się, to się nie uda, zamkną, nie dojedziesz, to jest niemożliwe. Wielokrotnie w swoim życiu, już potem też i jako małżeństwo, doświadczyliśmy na sobie mocy Bożej i pomyślności, przychylności ludzi, która przewyższa wszelkie zrozumienie i wszelki sposób myślenia. To jest dla nas dostępne. To jest. To jest tak jak te pełne konto. Wystarczy tylko piknąć, odbić kartę.
Będzie stał na straży i automatycznie będzie strzegł serc naszych. Czujniej niż wszystkiego innego strzeż swojego serca, bo z niego tryska źródło życia. To się w ogóle wszystko zapętla. Pokój, który będzie wynikiem zgodzenia się z Bogiem i myślenia zgodnie z tym, jaka jest nasza tożsamość, którą nam nadał, nadał Jezus, będzie strzegł naszych serc. Automatycznie strzeżone serce będzie rodziło pokój, który będzie manifestował się w naszym życiu. Tu nie trzeba robić nic. Tu wystarczy tylko prosty akt pokory, a maszyna rusza sama. To tak jak prosty przykład, ja już go kiedyś po, po, powiedziałem, ze zbawieniem. Bóg każdemu z nas dał ziarenko wiary i wolną wolę, żebyśmy mogli uwierzyć w łaskę, w niezasłużoną przychylność. Bo jest napisane, zbawienie z, z łaski przez wiarę. Obdarzył nas Bóg łaską? Obdarzył. Dał nam wiarę, żebyśmy mogli w tą łaskę uwierzyć? On zrobił wszystko. On dał wszystko. Jedyne, co leży po naszej stronie, to zgodzić się z tym i odbić kartę. Piknąć. Wiemy, że jest napisane, na czym się skupiasz, temu dodajesz siły. Dlatego tak duży nacisk jest, wracając do tego Kolosan, o tym myślcie i niech to jest rozważane. Dlaczego? Bo na czym się skupiasz, temu dodajesz siły. Dlatego tam są wypisane rzeczy, na których mamy się skupić. Nie tylko w tym fragmencie, bo tych fragmentów jest więcej, ale tam jest napisane wyraźnie. O tym myślcie i niech to jest rozważane. I to będzie rosło, bo na tym się skupisz i automatycznie dodasz temu siły. Świat ogólnie dąży w takim kierunku negatywizmu, tylko my musimy pamiętać, że my nie jesteśmy z tego świata. Można się obracać w różnych środowiskach, w różnych kręgach. Też po to jesteśmy powołani, żeby być w tych miejscach, bo jak ci ludzie mają usłyszeć Ewangelię, jak ci ludzie mają być o Jezusie. Dzisiaj było o tym modlone na, na nabożeństwie, żeby się nie izolować, żeby wychodzić do tego świata, więc w różnych miejscach będziemy. Ale to dalej od nas zależy, w jakim kierunku pójdzie nasze myślenie. My już nie jesteśmy z tego świata. Zresztą yy, jest napisane, przemieńcie się przez odnowienie umysłu swego i nie upodabniajcie się do tego świata. My musimy tu być, my tu jesteśmy, bo my nie wyparujemy stąd teraz. Jesteśmy i funkcjonujemy w świecie, ale to my mamy wyznaczać kierunek, to my mamy wyznaczać standard. Dlaczego? Bo jesteśmy święci, czyli inni. Ta różnica musi być widoczna. I na tyle, na ile zgodzimy się z Bogiem, to będzie się manifestować w naszym życiu. W Księdze Powtórzonego Prawa dwadzieścia osiem dwa jest napisane: współpracuj z Bogiem i patrz, jak dosięga cię Jego dobroć.
Tak jak powiedziałem wcześniej, wszystko zostało dane. Nie dość, że zostało dane, to zostało zrobione. Wystarczy się tylko z tym zgodzić i przyjąć to w ogóle i manifestować to już, kim jesteśmy. Bo nie, my nie musimy się kimś stać. Ludzie w świecie próbują się kimś stać. Zrobię szkolenie, zrobię nauczanie, będę medytował, pójdę do jakiegoś voodoo i teraz uniosę się i będę innym człowiekiem. My nie jesteśmy w stanie stać się innymi ludźmi, bo my jesteśmy nowym stworzeniem. Więc my nie musimy za tym gonić. Wystarczy się skupić i dostrzec, kim tak naprawdę jesteśmy. Ja teraz mam przed oczami ten, ten diament, do którego się tam dokopałem w tym śnie. To jest bez, bezcenne. Nie ma takiej kwoty, nie ma takiej sumy pieniędzy, czy czegokolwiek, co można by było dać za ten diament, który miałem w tym śnie. Tak nas widzi Bóg. A my nie mamy prawa się z Nim nie zgadzać. Pomimo tego, że zostaliśmy obdarzeni wolną wolą. Bo świadomie z wolnej woli wybraliśmy Jezusa jako Pana i Zbawiciela. Więc gdzie jest teraz moje zdanie? Moje zdanie to zdanie Boga. Tak musi być. Mam jeszcze wersecik. Filemona jeden sześć. Modlę się, aby przekaz Twojej wiary stał się efektywny przez poznanie wszelkiego dobra, które jest w Tobie w Jezusie Chrystusie. Bóg ma o nas tylko dobre myśli. To dobro jest, bo zostało dane w Jezusie Chrystusie. Pytanie, czy się z tym zgodzisz?